Żeby nie było, gram to tylko za waszą namową. Brzmi jak kretyn, ponieważ jestem jeszcze chory i mi się głos załamuje, ale gram w to tylko za waszą namową. W sensie, grałem w pierwszą część z wielkim uśmiechem na twarzy. To była naprawdę mega fajna gra. Dopóki nie przyszły update'y. Zaczęli update'ować grę, dodawać jakiś content, nie wiadomo jaki między nocami, chodzenie po całym domu i wsparcie dla VR. To jest coś, co najbardziej zepsuło grę. Poszła z oceny 8 na 10 do 0. Zepsuli grę całkowicie moim zdaniem. I oto mamy Boogeyman 2. Gra, która mam nadzieję, że nauczyła się na błędach ze swojej pierwszej części i nie jest tak krytyczna jak pierwsza część po update'ach, przynajmniej jak ja ją widzę. I już widzę pewne, że tak powiem, aspekty z drugiej części. Po pierwsze, chodzenie, menu główne jako chodzenie. I wszystko robione pod VR. Generalnie, no fajnie, ale chciałbym mieć jakieś fajniejsze opcje niż ziemniak, PSP, komputer, laptop i komputer. Ja potrzebuję konkretnych ustawień, jestem nerdem, potrzebuję V-Sync włączyć. Widzicie to? Potrzebuję V-Sync włączyć, mój głos nawet nie wyrabia. Okej? That's it, idę poszukać opcji w notatniku. Ta gra musi gdzieś mieć swoje opcje w notatniku. Ja je znajdę. Okej, więc generalnie rozejrzałem się wszędzie w możliwych miejscach po całym komputerze, gdzie mogą być konfigi. Są wyczyszczone, nie ma nic. Nie można tej gry ustawić po swojemu, także dicks out for these game makers. Zobaczmy mimo wszystko, co to jest. Może oceniam grę po okładce, po tym, co zrobili jej ostatnim razem. Dam jej teraz kolejną szansę, zobaczymy, jak to wygląda. Nowa gra. Aha, czyli dalej jest koncept chodzenia po całym domu? Nie. Jakiekolwiek wyjaśnienia tego, co się dzieje?
Will you be my mommy?
O Jezu. Czy będę twoją mamą? No sorry, niestety pindolka mam, mogę być
Don't worry, Mommy. I'm your friend. I won't hurt you. I have to tell you something. He's coming for you, Mommy. He's close. I can feel him. He can taste your fear, and your fear is delicious to him.
Generalnie mój strach teraz nie
Eyes are sensitive, Mommy. Bright light hurts him. You need to find a light, Mommy. Something bright. Something really bright.
Okej. Muszę coś znaleźć, czyli mogę się ruszyć teraz. Oczywiście, że teraz mogę się ruszać. Teraz muszę przejść po całym domu i znaleźć zesraną latarkę. A nie, jest tutaj.
That'll do very nicely. I think you should hurry up and get back into bed.
Jezu.
He's coming.
Okej. Okej. Czemu ja kupiłem tą grę? What? Chwila, kliknąłem prawy, tylko co to jest? Ładowarka do baterii.
Be mindful of your light's energy. He can drain it away when you use it. Use your ears as well as your eyes, Mommy. Hear him before you see him. Once the morning light comes, he'll fade away.
<laughs> Czy tamta bateria pokazuje stan baterii mojej w latarce? Ona schodzi cholernie szybko. I mean... Przetestujmy. Tak! To jest dokładnie to. Okej, teraz z której strony przychodzi Boogeyman? Bo w pierwszej części przychodził od strony okna. Widziałem cię, kolego. Wychodzi na pewno z szafy, zza drzwi. Czy jest jakiś szyb wentylacyjny? Tu jest kratka taka mała. Okej, czyli stąd pewnie też będzie wychodził, ale myślę, że mogli nas zaskoczyć czymś nowym. Zobaczymy. Okej. Więc gra wraca do starego stylu. Jeżeli nie każą mi chodzić po domu, wszystko będzie okej. Bo ta część gry była fajna. To chodzenie po domu sprawiło, że gra była dla mnie już shitem. Jakoś się zepsuła w tym momencie.
He's coming through the vent.
Okej, czyli to jest taki jakby tutorial, ona nas uczy, z której strony przychodzić. Świecę na ciebie, gnoju! Okej. Czyli teraz on sobie obczaił wszystkie <laughs> wejścia, obczaił sobie okno, obczaił sobie szyb wentylacyjny, odkręcił go z kubańca i teraz będzie atakował. Okej, rozumiem.
Przynajmniej mamy konkretną godzinę pokazaną. Przedtem chyba też mieliśmy, ale jest basically ta sama gra. Nie ma nic nowego, poza tym, że nas ta dziewczynka uczy, co robić, a czego nie robić. Trochę smutno. Okej, są trzy miejsca, z których on może przyjść. I w sensie to jest ta sama gra. Się spodziewałbym się czegoś nowego, ale to jest dosłownie ta sama gra. Z wyjątkiem tego, że zamiast łapania baterii spod łóżka ładujemy baterię. So, jestem troszeczkę zawiedziony. Pierwsza gra była naprawdę fajna, ale to jest dokładnie to samo. No i światło gaśnie, okej. Nawet dźwięki są te same. Światła mrugają, znikają, pojawiają się. Ten sam widok za oknem basically. Wiecie, nagrałem te nowe update'y Boogeymana pierwszego. W sensie jeden film nagrałem, ale go nigdy nie wrzuciłem. Wiecie czemu? Zaczęli grę robić pod VR. Grę ułatwili, bo pod VR oczywiście, pod Oculusem czy czymś takim, się gra troszeczkę ciężej niż na myszce. Żeby to było grywalne, no to musieli to troszeczkę ułatwić. So, w tym momencie, kiedy ja nagrywałem te update'y, pierwsze 3 noce udało mi się przejść puszczając myszkę i grając na gitarze. Ten odcinek był tak nudny, że go nigdy nie wrzuciłem. I ta gra zapowiada się na to sama, bo była robiona pod VR. Jest prosta. Jest tym samym, co była pierwsza część i nie ma czym mnie zaskoczyć. Poza tym, że te dziewczynki cię troszeczkę zesrałem tak naprawdę. No i jest ładowanie baterii.
Widzicie, dałem tej grze szansę. Chciałem nagrać z niej całą serię, ale jest nudna. Żadnych plot twistów o 6 rano? Nic. Tam chociaż były jakieś rozmowy, cokolwiek coś było. Tu jest lalka zamiast rozmów, nic więcej.
I know you want to tell your mommy and daddy, but it won't end well. They'll just make things worse. Also, I forgot to tell you that he can make you hear and see things that are not really there. Don't let him trick you.
Mhm. Czyli to jest ta nowość. Może sprawiać, że widzimy rzeczy, które tak naprawdę nie istnieją. Okej, zobaczymy, jak to działa. Może ja tę grę oceniam zbyt drastycznie. Ale naprawdę, pierwsza gra widzieliście, że mi się podobała, a ta jest tym samym. Ta gra jest dosłownie tym samym. Zrobionym pod VR, więc łatwiejszym. Przedtem mógł wyjść z szafy, z drzwi, przez okno i przez szyb wentylacyjny. Tutaj jest okno, drzwi, szyb wentylacyjny. Czyli coś innego zakładam, że będzie w szafie. Albo z szafy zacznie wchodzić później. Jest jeszcze namiot. W sensie, fajnie było, póki gra o Boogiemanie była grą o Boogiemanie. Potem w update'ach zaczęli dodawać jakieś nie wiadomo co. Ja przechodząc tam załóżmy czwartą czy piątą noc, tam się między nocami w nowych update'ach wychodziło na korytarz i szukało się czegoś po całym domu. I w piątej czy czwartej nocy chodząc po całym domu, nagle przez drzwi wylazła do mnie jakaś niby Samara Morgan i w ogóle nie wiadomo, co zaczęła mi robić. I wiecie, takie okej, ale gdyby to jeszcze było fajnie zrobione, ale to było tak lamersko zrobione, tak na chama. I gra o Boogiemanie nie była już grą o Boogiemanie, bo Boogeyman sobie był w nocach, a poza nocami jakieś tam w ogóle hare mare, szare łare, co to, o, z szafy też wychodzi, więc jednak są cztery rzeczy, tak samo jak były przedtem. Okej, no. Ale co poza tym?
Aż mam ochotę zobaczyć, co zrobi, jakby wyszedł do mnie. Bo generalnie grałeś w pierwszą część, wiesz, co będzie w tej części i nic cię nie zaskoczy. We FNAFie dwójce był totalny, że tak powiem, inny koncept gry. Więcej animatronów, zero drzwi, tak dalej. W jakichś tam fangame'ach FNAFa też to się zmieniało drastycznie. Ta gra też była bazowana mniej więcej na FNAFie. Na samym koncepcie siedzenia w miejscu i bronienia się przez całą noc. Ale wszystkie fangame'y, wszystkie gry, które na tym bazowały, właściwie z gry na grę się trochę zmieniały. Miały jakieś swoje nowsze koncepty. Tutaj jest to samo! Come on! Mhm. Okej, otworzył sobie drogę przez szyby wentylacyjne, teraz mnie dorwie. Okej. Cześć.
When it gets too dark, Mommy, try to look for the glowing eyes.
Chwila, kurwa, moment. Poświeciłem na niego, wygoniłem go. To nie był boogeyman, to była jakaś abominacja w ogóle. Jakieś coś w przebraniu. Co? Zesrałem się, bo to właśnie zaczęło krzyczeć. Odgoniłem go, uciekł i przegrałem. Przegrałem, bo go wygoniłem. To było moje zadanie, wygonić go z pokoju, żeby się nie dostał. Wygoniłem go i przegrałem! Spróbujmy jeszcze raz. Okej, spróbujmy jeszcze raz. Może będę troszeczkę mniej... Byłem ciekawy, jak to wygląda w ogóle, dlatego chciałem poczekać, aż wyjdzie, ale... Serio? Nudzę się. W sensie... Nudzę się, tak serio. No, nudzę się. Co mam powiedzieć, no? Daję tej grze szansę. Dajcie coś. Coś innego. Coś, co zrobi game changer. Nie mówcie, że to będzie tylko to i ta pieprzona lala. Zawiedziony Eleven jest zawiedziony. Ale rybka fajna.
Pierwsza gra była nieprzewidywalna, była czymś nowym. Były dźwięki, które mnie faktycznie straszyły, bo nie byłem pewien, co one robią. Była niepewność. On tutaj działa dokładnie tak samo, więc gdzie jest niepewność, skoro znam wszystkie jego ruchy? Smutno. Tak typowo smutno. Ta gra miała potencjał, mogłaby być czymś dobrym, mogłaby mieć podobne podejście, ale w zupełnie innym stylu. Liczyłem na coś więcej. Ale nie. Poszli na łatwiznę. I co ma mnie zaskoczyć w takim momencie? Serio, co ma mnie zaskoczyć, skoro on dokładnie robi to samo, co przedtem? Po co w ogóle ta gra? Skoro jest to tym samym, co pierwsza. O nie. Creepy właściwie wyglądał, ale... O nie, nie spodziewałem się, że przyjdzie oknem. Nie spodziewałem się, że może przyjść szafą. Po pokoju się ruszać nie mogę, nic innego tutaj nie ma. 15 sekund do końca. That's it. To były pierwsze dwie noce. I chyba więcej nie chcę ich widzieć. W sensie, idę zwracać tę grę, dostawać refund na Steamie, póki mogę. Bo odwalili kaszanę, okej? Ta gra to syf. Like really, syf. Także...
You're doing so good, Mommy. Don't give up. Just keep fighting.
To nie jest walka, to jest... To są tortury, wiesz? Są tortury przechodzenia tego samego bez żadnych niespodzianek. Otwieraj sobie drogi. Dorwij mnie. Póki możesz, dam ci tę przyjemność. Po raz ostatni. Tymczasem ja się z wami żegnam. To właściwie jest trochę...
Ten moment, kiedy krzyk dziewczynki jest bardziej creepy niż sam potwór. To tyle. Koniec. I'm fucking out. To było po prostu słabe. Więc zostawię was tym ładnym widokiem na koniec. Ja się z wami żegnam. Boogeymana dwójki więcej nie będzie, bo jest słaby w mojej opinii, więc nawet nie pytajcie. Bo od razu mówię, więcej nie będzie. To tyle. Macie czego chcieliście. Sam chciałem spróbować, liczyłem, że to będzie coś lepszego, ale nie jest. Jest gówno. Dziękuję za obejrzenie mimo wszystko. Do zobaczenia w następnych filmach. Mam nadzieję, że lepszych. Na razie.